Uważam, że trzeba dzieciom umożliwić ich rozwój, pomagając im w rozmaity sposób nabywać umiejętności poprzez naukę, poprzez to, że same chcą się rozwijać i uczyć. No i później możemy się tylko cieszyć, mieć satysfakcję z tego, że ktoś taki się pojawi gdzieś za ileś lat i będziemy czerpać z tego radość, że mieliśmy przyjemność pracować z kimś takim młodym, zdolnym człowiekiem, który bardzo chciał.
Bardzo fajna forma skonfrontowania różnych myśli. Na panelu dyskusyjnym każdy może odnieść się do swoich doświadczeń z przeszłości z boiska, dzisiaj już trenerskich, więc taki panel dyskusyjny, zderzenie różnych myśli. Bardzo fajna sprawa, że dzisiaj możemy się odnieść do tego. Tutaj trenerzy wewnątrz klubu, osoby z zewnątrz też mogą się podzielić swoimi doświadczeniami z innych dyscyplin sportowych, także bardzo pożyteczne spotkanie dzisiaj.
Kolejne szkolenie z ekstratrenerem za nami. Dzisiaj mieliśmy przyjemność gościć w Sulejówku Tomka Wilczewskiego. Poznaliśmy metodę Imopexis, która dużo mówi o umiejętnościach miękkich, o psychologii, o tym, jak dotrzeć do dziecka w danym momencie jego rozwoju i skutecznie podnosić jego umiejętności.
Fajna grupa trenerów, omawiamy aspekty komunikacji, budowania pozytywnych intencji, cała metoda Imopexis, która rośnie w każdym dniu, bo doświadczenia, które zbieramy z różnych środowisk, pasują, uzupełniają braki w codziennej pracy trenera. Także Imopexis to metoda budowania trenera w odpowiednie narzędzia i młodego zawodnika.
Najlepszy trener nie jest w stanie z dziecka, które nie ma wewnętrznej motywacji, uczynić zawodnika czy pomóc mu w rozwoju, a najgorszy trener nie jest w stanie zniechęcić dziecka, które tę motywację i wewnętrzną determinację posiada na najwyższym poziomie.